Życie z wojną. Zżyliśmy się z wojną jak z piosenką szalonej ciotki, jakby jej słowa mogły unieść wszystkie ludzkie upadki i wzloty i kurz losu, którego nie sposób uniknąć, ani przeżyć. Zżyliśmy się z jej dziećmi, które chlipią za ścianą, budzą się, zasypiają, płaczą i znowu wpadają w śmierć. Śniąc, słyszą, jak krwawiąc nadlatują odłamki bezdomnych kontynentów. Pojednaliśmy się z wojną, nim spakowała dobytek i wyjechała gdzieś w rodzinne strony. Patrzymy na jej ciało leżące daleko, w rowie, w fiolecie storczyków i tiarze czarnego dymu. Widać na ekranie, jak bez skargi dogasa, w płomykach ocalenia. Potrafimy żyć z wojną, więc nie musimy się bronić inaczej niż przodkowie, którzy by uciec przed własną, emigrowali ze świata. Teraz się uczą w podziemiu, jak żyć z przestrzeloną czaszką.